Witajcie, ostatnio robiłem porządek na laptopie, podczas tego napotkałem na parę filmików, które udało mi się nagrać dwa lata temu. Przygotowywałem dla Was ten materiał, ale z jakiegoś powodu nie dokończyłem go, więc zaprezentuję go Wam dopiero teraz. Co jest w nim zawarte? Będzie on dotyczył zastosowania myjki ultradźwiękowej w numizmatyce. Nie pochwalam takich metod, wolę, gdy jednak metoda posiada na swojej płaszczyźnie oryginalną patynę, co w przypadku silnych zabrudzeń, które posiada. Tutaj też warto zapanować nad sobą i pozostawić taką monetę bez czyszczenia lub mycia. Odradzam tego, jeśli już zdecydujemy się na taki zabieg, warto zasięgnąć trochę informacji lub skontaktować się z odpowiednią osobą, która zajmuje się takimi rzeczami na co dzień. Ja wracam do eksperymentu. Model myjki macie podany w opisie. Będziecie mogli zobaczyć, jak się sprawuje to cudeńko. Po lewej stronie będziecie widzieli monety przed zabiegiem, a po prawej sztuki już po kąpieli. Zacznę od dwuzłotówki, która jest bardzo dobrym przykładem tego, że ta moneta lepiej wyglądała jednak w patynie. Mycie odsłoniło wszystkie niespodzianki, które posiada na swojej płaszczyźnie. Bardzo dużo mikrorysek zawiera ta moneta. Kolejna złotówka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Przy tej monecie nie widzę żadnych zmian, które mogło dać to mycie. Moneta wygląda identycznie jak przed myciem. Trzecia sztuka jest z pocztu książąt i królów polskich, Bolesław pierwszy Chrobry. Zobaczcie, jak mycie usunęło patynę, która zdobiła monetę praktycznie od samego początku. Takie monety w żadnym wypadku nie wolno myć, jest to zakazane, nic dobrego to nam nie przyniesie, popsujemy tym tylko monetę. pięć złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku jest obiegowe, został z niej zmyty brud z obiegu, co nadaje jej pewnej świeżości. Podobnie jest z rocznikiem osiemdziesiątym ósmym tego nominału, brud również został zmyty, odsłaniając wszystkie skaleczenia, które ta moneta posiada na swojej powierzchni. Nie wygląda to za rewelacyjnie. Złotówka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku przed myciem rewers prezentuje się minimalnie gorzej, ale po myciu odzyskała troszkę świeżości. I w końcu mogę przejść do monet, które są mocno zanieczyszczone. Tutaj już widać naprawdę fajny efekt tego mycia, moneta została całkowicie oczyszczona z brudu, który miała na swojej powierzchni. Wiadomo, że to nie odnowi monety, ale oczyści z nieprzyjemnego zanieczyszczenia. Na sam koniec dwie dwudziestki o średnim zabrudzeniu. W takich przypadkach myjka bezproblemowo poradzi sobie z zalegającym brudem. Pozostał tylko w tych głębszych szczelinach, ale wydaje mi się, że jeśli bym powtórzył ten zabieg, zabrudzenie mogłoby zniknąć. Odnośnie sreberka, które widzicie, też zostało poddane eksperymentowi. Jak jeszcze moneta posiadała patynę, to wyglądała w miarę dobrze dla oka, lecz po umyciu rewers wygląda okropnie. Moneta straciła urok, strasznie się błyszczy. Tej monety nie dało się lepiej zniszczyć. Także odradzam Wam mycia również srebrnych monet, bo nie ma to sensu. Sprawdza się tylko na monetach mocno zanieczyszczonych, takich jak te wcześniej sztuki obiegowe. Zostały bardzo ładnie wyczyszczone, to zdało egzamin. Więc jak mieliście okazję zaobserwować, mycie monet nie jest zawsze najlepszym rozwiązaniem. Taki zabieg jedynie co może tylko zaszkodzić naszej monecie. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, pozdrawiam i do zobaczenia.